W ubiegłym tygodniu mieliśmy bardzo dużo pozytywnych informacji, które powinny ruszyć ten rynek mocno do góry. Czy to rynek kryptowalut, czy to indeksy, ewentualnie akcje albo surowce. I co się stało? Mieliśmy tak, decyzję odnośnie stóp procentowych FOMC-u i przemówienie Powella. Dodatkowo spotkanie w Korei Południowej, tutaj był Xi razem z Trumpem i dalej to nie przyniosło pożądanych rezultatów. Na kryptowalutach i na głównym ich szefie, na Bitcoinie, jesteśmy naprawdę nad przepaścią i teraz załamanie tego wszystkiego może spowodować zjazd praktycznie dużo, dużo niżej. Za chwileczkę Wam to wszystko omówię i pokażę również, jak wyglądają indeksy oraz pary walutowe. Zamknęły nam się świece już miesięczne, dlatego zerkniemy sobie na świece miesięczne, jak one wyglądają i przyjrzymy się im. Oczywiście tutaj mamy doji niezdecydowania, tu mamy ze zleceniami, które wchodziły na miesięcznych, korpusy zostają mniej więcej w tym range'u. Ale oczywiście nas interesuje to, co się wydarzyło dużo, dużo wcześniej i ja cały czas porównuję, co mieliśmy tutaj na tych szczytach w 2021 roku i tutaj początek 2022 roku. Dlaczego? Bo to jest niezmiernie istotne. Tu mieliśmy dystrybucję, podobnie mieliśmy tutaj dystrybucję. Potem był zjazd, korekta, korekta, reakumulacja, reakumulacja, potem wyjazd po szczyty, gdzie mieliśmy podbity pierwszy, drugi, trzeci wierzchołek. Tu mieliśmy oczywiście też podbity pierwszy, drugi, trzeci wierzchołek, przełamanie, delikatna korekta i zjazd na dużej korekcie do dołu. Dlatego ja tak patrzę, że może być niebezpiecznie. Dlaczego? Dostaliśmy bardzo dużo pozytywnych tutaj newsów z rynku i ten rynek kryptowalut, ale oczywiście nie tylko rynek kryptowalut, nie chce mocno cisnąć do góry. Spójrzmy na to, co się dzieje właśnie w takim interwale 4-godzinowym przy tych szczytach. Mieliśmy podbijane te szczyty. Za każdym razem ten szczyt, który był podbity tutaj, występowała korekta. Następnie dwa razy tutaj ten szczyt i nastąpiła też duża korekta. W tym przypadku mieliśmy tutaj również wystąpienie Trumpa, to było w piątek i oczywiście zareagowanie na to, co Chiny zrobiły, czyli Chiny powiedziały, że będą reglamentować metale ziem rzadkich, no i drugą stronę z odpowiedzi było, że Trump weźmie, ogłosi tutaj stuprocentowe cła na Chiny. To spowodowało mocne zwalenie tej ceny. I zwalenie tej ceny przyczyniło się do tego, że te pieniądze, które były tu położone na dołkach, One zniknęły. I my nie wiemy, czy one zniknęły w postaci tego, że ten spadek tutaj nastąpił, czy te pieniądze były tutaj na szczytach również takiej małej dystrybucji sprzedawane i po prostu spieniężone. Dlaczego? Bo teraz rynkom otworzyło się pole do tego, żeby mieć łatwość przy niedużych pieniądzach wykonania dużego ruchu. I teraz jeżeli my mamy wyczyszczone te dołki, to jeżeli byśmy patrzyli na to prospadkowo, to to jest idealny scenariusz do tego, żeby sobie zjechać do naszych poziomów, gdzie mówiliśmy 87 tysięcy albo nawet 75 tysięcy. Ja wiem, że dla niektórych to może być, no gdzie Tomasz to pojedzie aż tak nisko? Może to tam pojechać? A dlaczego? No bo ma potencjał i to zaraz Wam wytłumaczę jaki. Oczywiście, jeżeli chcecie nas obserwować na TradingView, skorzystajcie z tego, że popatrzcie sobie tutaj i znajdźcie nas na TradingView Gambit Podłoga Tradera i tam również rzucamy analizy. A wracając do tego, dlaczego ten rynek nie chce jechać do góry, to on tak wyczyścił w pewnym momencie te dołki, czyli to była ta świeca, później tutaj wrócił na przetestowanie tego, bo oczywiście jakaś tam reakcja do 50 musiała być, wrócił na przetestowanie, później wybił tutaj te wierzchołki kluczowe, które były, dostaliśmy wybicie tych kluczowych wierzchołków, powrót i stąd mieliśmy dostać już jazdę po nowe szczyty. Ale spójrzcie na to, jeszcze można na upartego powiedzieć, że ponownie zostało tutaj to wybite, powrót i to również miało się przyczynić, że powinniśmy już wystrzelić. I to jest tak, że za każdym razem ten impuls jest coraz mniejszy, bo mieliśmy ten impuls stąd taką siłą, teraz mamy taką siłą i teraz zobaczymy, czy to będzie taka siła i będzie przełamanie tych dołków i możemy spaść dużo, dużo niżej. Oczywiście to jest już taki mocno negatywny scenariusz, ale trzeba być przygotowanym na niego. Jeżeli sobie porównamy cykle Bitcoina, jak one wyglądały, to troszkę tam jest zaburzone to. A dlaczego? Bo pierwszy raz w historii mieliśmy coś takiego, że nowe ATH, dopiero potem halving, a w tym przypadku normalnie, gdzie zawsze było, to był najpierw halving, potem pół roku jak gdyby takiego marazmu i dopiero wtedy mieliśmy nowe ATH, czyli te cykle są zaburzone, dlatego te spadki mogą nam też tutaj z takiej analizy przyspieszyć. Jeżeli oczywiście byśmy tutaj popatrzyli na to, że tutaj ta siła słabnie, pomimo tych pozytywnych informacji, które były w ubiegłym tygodniu, ten Bitcoin nie chce nam ruszyć, no to trzeba szukać, co będzie dalej. I takim bastionem jest pokonanie tej praktycznie tutaj psychologicznej linii, czyli ona jest na 100 tysiącach, ale jak zobaczymy na małym interwale, to my tutaj mieliśmy jeszcze takie kluczowe strefy. Ta fioletowa strefa to była 106 500 i to było mniej więcej do 107 560. My zostaliśmy pokonanie tego i teraz zobaczymy, co się będzie dalej działo. Czy tylko podbicie i dalsze spadki do praktycznie tamtych rejonów, o których wspomniałem. Z drugiej strony musimy też być przygotowani, a co jeżeli to by nam się wszystko, o czym ja tutaj wam mówię, nie sprawdziło i nie spełniło.
No to drugi scenariusz był taki, że pokonanie, i tu jest właśnie kłopot, bo dopiero pokonanie tych wierzchołków, które są tutaj, czyli tego wierzchołku i tego wierzchołku, da nam sygnał, że my będziemy mieć jazdę jeszcze po szczyty. Ja wiem, że to jest bardzo, bardzo wysoko, ale to jest jedyna opcja dla mnie na to, żeby spoglądać na ten rynek prowzrostowo. Nie ten wierzchołek, który będzie tutaj, bo to jeszcze nie jest w tej strukturze tak ważne jak normalnie te wierzchołki. Dopiero pokonanie tych wierzchołków, korekta i potem czy po płytszej, czy po głębokiej korekcie, ja będę przekonany, że ten rynek będzie jechał w tamtą stronę. Te wierzchołki są na poziomie 116 300 i 115 800. Także ja na razie tutaj jestem mocno prospadkowy i też przestrzegam, żeby tutaj ostrożnie do tych rynków podchodzić. I pamiętajcie, z jednej strony to jest tak, że w tradingu ja nie kreuję tej ceny. Czyli ja nie będę pokazywał wam, że ta cena jedzie tu, tu i tu, bo to jest też takie wróżenie z fusów. To są tylko i wyłącznie predykcje. Ja wam na przykład pokazuję, że my w co niektórych strefach mamy przewagę na tych rynkach. Oczywiście tu teraz w tej strukturze, która nam się robi na tym, pokazuje, że nie ma ten rynek siły, ale również nie daje nam żadnego tutaj miejsca do tego, żeby można było się do tych ewentualnie spadków dołączyć. My tu mieliśmy trzy strefy. Tu była pierwsza strefa, tu była druga strefa, gdzie się zatrzymała po tym ogłoszeniu Trumpa odnośnie Chin. I tu jest trzecia nasza strefa, ta jest najmocniejszą strefą. Dlaczego władni tego świata nie mieliby tej ceny spuścić sobie tutaj do mniej więcej 80 tysięcy, żeby móc podkupić jeszcze ETF-y bądź bitcoina po bardzo atrakcyjnej cenie? Partnerem Gambitu Tradera jest AvaTrade, jeden z najlepszych brokerów na świecie, gdzie możecie również pohandlować sobie począwszy od kryptowalut, forexu, indeksu, a skończywszy na bardzo fajnych ETF-ach. I tutaj też zalecam, żeby przyjrzeć się ETF-om na ropę, bo akurat jest w odpowiednim miejscu, a AvaTrade dysponuje bardzo fajnymi ETF-ami, gdzie długoterminowo można to przetrzymać. Jak sobie szybciutko jeszcze zobaczymy na liquidity, które tutaj jest, no to akurat te poziomy, gdzie teraz mamy 105, są najmocniejsze, bo tu dopiero gdzieś nad tymi szczytami było, czyli tutaj cała taka partia praktycznie od 105 do 100 tysięcy to jest do ściągnięcia, gdzie przydałoby się to jeszcze dodatkowo ściągnąć. Jeżeli sobie zobaczymy, co teraz było likwidowane i w jakim tutaj jesteśmy, no to tu mamy takie małe likwidacje longów i patrzymy, ile longów było zlikwidowanych, ile shortów było zlikwidowanych. Oczywiście to nie jest ta sytuacja, co mieliśmy, jak Trump ogłosił cła na Chiny, ale również w ciekawym miejscu i to też może być jakimś obrazkiem, czy my faktycznie będziemy chcieli jechać do dołu i ściągnąć te wszystkie stop lossy i tą płynność, która tutaj jest na rynkach. A wy jak uważacie? Czy będziemy jechać po te 80 tysięcy? Czy może będziemy jechać po nowe ATH? Wpiszcie w komentarzach. Oczywiście dajcie kciuki w górę, bo to się dla nas liczy. Podziękowania dla Was za subskrypcję kanału. No i jeżeli jesteście zainteresowani tradingiem, nauką, dołączcie do nas, do Gambitu Tradera. Link znajdziecie poniżej w opisie.
Bardzo ładne wejście dzisiaj mieliśmy po porannym przeglądzie rynków na akurat kakao, bo wchodziliśmy sobie z tych poziomów, które tutaj widzicie i to było u nas mniej więcej w pół do 12. Potem nam się rozwijało to, oczywiście jechaliśmy dużo, dużo wyżej i docelowo, jak sobie zobaczymy, dokąd to nam dojechało, no to było już wybicie tych wierzchołków, które teraz otwierają nam drogę jeszcze mniej więcej do 7525, czyli jeszcze tutaj mamy duży potencjał na to, żeby akurat na kakao pojechać. Czy będzie jakieś miejsce do dołączenia? Oczywiście, że nam tutaj cały czas jakieś miejsce się wykreuje. Czy jakaś 1 do 1 korekta, czy mała, czy duża. Oczywiście trzeba być przygotowanym na to, że teraz rynek troszeczkę może zrealizować nad tymi szczytami zyski, zrobi korektę i wtedy będzie można się dołączyć. I to będziemy też tutaj szukać miejsca na to, żeby jeszcze dołożyć sobie do pozycji, bo to kakao zaczyna bardzo dobrze wyglądać i myślę, że tutaj mamy potencjał, żeby jeszcze nawet tutaj w okolicach akurat to 8400 do 9000 nawet się znaleźć. Zobaczymy, jak tą pozycję będziemy tutaj sobie prowadzić. A jak wyglądają rynki amerykańskie? No to powiem Wam, że tutaj dalej no bardzo, bardzo słabo po tych optymistycznych informacjach. Oczywiście mamy sezon wyników i te spółki czy z Nasdaqa, czy generalnie z S&P 500 powinny nam dawać tutaj też powera do tego, żeby można było pojechać dużo, dużo wyżej. Ale ten rynek w takim marazmie jest i nie wiem, czy to nie jest też cisza przed burzą. Bo jak sobie zobaczymy, no to co tutaj mogliśmy znaleźć tylko i wyłącznie na Nasdaqu? No mogliśmy znaleźć jakąś tutaj korektę płaską, że tutaj korekta płaska w strukturze nam się pojawiła, czyli tu mamy tą strukturę korekty. No i teraz możemy akurat mieć jeszcze wyjazd do góry, ale też trzeba uważać na to, bo dywergencja nam się pojawia tutaj. Jesteśmy już bardzo wysoko. No i widać, że te rynki chciałyby i oczekują na coś, co by było iskrą zapalną, żeby można było tą cenę zbić dużo, dużo niżej. Jak sobie zobaczymy ewentualnie S&P 500, to dopiero pokonanie tego wierzchołka, który jest na 6894, otworzy nam drogę do tego, że dalej możemy patrzeć prowzrostowo na to. Chociaż jesteśmy teraz w strefie 1 do 1, to zobaczcie, pierwsze odreagowanie z tej strefy, drugie takie było odreagowanie, teraz znowu mieliśmy trzecie, jeszcze tu jest, ale no widać, że te rynki na coś czekają, a w tamtym tygodniu mieliśmy dużo optymistycznych informacji, które się powinny przyczynić do tego, że jednak pojedziemy dużo, dużo wyżej. No i co się dzieje? No nie jedziemy dużo wyżej. I to może też zwiastować, że coś tutaj na tych rynkach jest nie w porządku. Coś tutaj się dzieje. Oczywiście my cały czas będziemy reagować, bo gdzie spadniemy, to będzie tylko i wyłącznie jeszcze okazja do tego, żeby można się do tego trendu dołączyć. Jeżeli to 1 do 1 nie wytrzyma, czyli powtórzenie tej korekty, to tutaj bardzo dobre miejsce będzie z tą płynnością i z powtórzeniem tej korekty przy poziomie 6735 oraz 6682. To będą idealne miejsca do tego, żeby można sobie też rozgrywać indeksy. Oczywiście też DAX-a przeanalizujemy u nas na grupie i akurat sobie go handlujemy. Niestety handlujemy go na shorta. Zobaczymy, z jakim skutkiem, ale to wkrótce Wam też powiemy. Jeżeli chodzi o złoto, no to złoto na chwilę obecną jest w strefie 1 do 1, czyli powtórzenie tej korekty, którą tutaj mieliśmy ostatnio przy tej wymianie zleceń i budowaniu wolumenu prowzrostowego. I teraz co to jest istotne? Jest istotne, że my troszeczkę tutaj głęboko zeszliśmy, bo już ta bariera znowu psychologiczna 4000 była przekroczona i spadliśmy poniżej. Oczywiście to jeszcze nic nie sugeruje, ale zwróćcie uwagę na to, jak ten rynek czasami może być tutaj podobny do siebie. Bo tutaj na szczytach już było tak, że ostatni taki był taki swing, potem mocna jazda, jeszcze my handlowaliśmy u nas na Gambicie z tego miejsca, praktycznie z tych poziomów tutaj 4235 do nowego wierzchołka, po czym nastąpił mocny tutaj trójfalowy zjazd. I teraz, czy to jest podobne do tej sytuacji, którą tutaj mieliśmy? Mieliśmy trójfalową korektę i teraz mamy trójfalową korektę. Może być odreagowanie, które wieszczymy, że powinno się zdarzyć i potem jeszcze jeden ruch, żeby duża trójfalowa korekta nam się zrobiła, czyli to, żeby było w takiej postaci i dopiero mniej więcej z tych rejonów ponowną jazdę do góry byśmy się spodziewali. A dlaczego w taki sposób? No rynki mogłyby tutaj oszukać jeszcze co niektórych, bo my byśmy patrzyli, że ok, już się taka korekta 1 do 1 wydarzyła, pomimo tego, że zjechaliśmy na poziom 127, to dałoby tu nadzieję, że już jedziemy do góry, a wtedy jeszcze jedna zwałka mogłaby tutaj wszystkich wykasować, którzy już te longi by mieli otwarte, wyczyszczenie tego rynku i ponowna jazda w którąś ze stron. Jak sobie spojrzymy, co się dzieje na interwale jednogodzinowym, to teraz czekamy na rozstrzygnięcie, czyli czekamy na porządne wybicie poziomu 4028 bądź jazdę tutaj poniżej, czyli 3963, ale z przystankiem mniej więcej w tej strefie i zobaczymy, która strona na chwilę obecną wygra. Bo zrobił nam się taki mały range i w tym range'u się poruszamy. Wybicie z którejś z tych jak gdyby stron, czyli albo pojedziemy tutaj ze stroną popytową do góry, albo ze stroną podażową tutaj do dołu, będzie nam sugerowało jakiś mocniejszy jeszcze ruch. I tutaj na 4-godzinowym też jest sytuacja taka, że my mamy wybite tutaj kilka płynności, czyli ta płynność, która była mniej więcej w tych rejonach i w tych rejonach została wybita. Co to sugeruje? To sugeruje, że faktycznie możemy mieć albo podbitkę do tej strefy, jeżeli byśmy chcieli tego shorta znaleźć, I stąd powinniśmy handlować krótkoterminowy trend spadkowy, czyli wjazd i dalszą jazdę po dołki. Jeżeli to by się nie sprawdziło, to jeszcze przy poziomach 4245 oraz 4266 jest następna również bardzo mocno interesująca strefa. Także myślę, że ta korekta na złocie też może się rozbudować. Oczywiście, jeżeli byśmy się tutaj, no bo jeżeli ja bym się pomylił, to pierwszym sygnałem na to będzie pokonanie tych wierzchołków. Jeżeli dostaniemy tutaj pokonanie, korekta i wtedy my stąd będziemy pozycję prowadzić co najmniej dotąd, a tu będziemy, jeżeli cena dojedzie, zabezpieczać sobie stop lossem na break-even tą cenę, czy ona pojedzie jeszcze wyżej, czy może wróci po naszego break-evena. I to będzie to rozgrywanie, co byśmy chcieli na złocie. Myślę, że teraz odreagowanie na tym złocie by się przydało, ale też w odpowiednie strefy, a potem może być jeszcze mocna, mocna zwałka. Także jeżeli macie pytania, co byśmy mogli dla Was przeanalizować, albo macie pytania o rynki, to oczywiście zapraszam do Gambitu Tradera albo napiszcie w komentarzach do tego filmu.